W małym, spokojnym miasteczku, gdzie ulice paczniały świeżym chlebem z piekarni i gdzie wszyscy znali się po imieniu, mieszkała siedemdziesięciopięcioletnia Barbara. Była to kobieta o ciepłym spojrzeniu i sercu pełnym wspomnień, które niosła niczym skarby w starych, drewnianych szufladach swojego domu. Każdego dnia pielęgnowała swój ogród, rozmawiała z sąsiadkami i spoglądała w dal, jakby czegoś jeszcze wyczekiwała. Jej życie płynęło spokojnie, choć czasami cisza stawała się zbyt ciężka. Pewnego jesiennego popołudnia, kiedy liście wirowały na wietrze, a Barbara właśnie wracała z targu z koszem jabłek, usłyszała dźwięk dzwonka do drzwi. Otworzyła i zobaczyła młodego kuriera w granatowej kurtce, z paczką w ręku. Był wysoki, o pogodnym uśmiechu i oczach pełnych życia. Na imię miał Michał i od razu zwrócił uwagę na ciepło, które biło od starszej pani. Barbara podpisała odbiór przesyłki, a jej dłonie lekko drżały. Nie z zimna, lecz z czegoś, czego dawno nie czuła, z nieoczekiwanej ekscytacji. Michał, zauważywszy to, uśmiechnął się jeszcze szerzej i, nie wiedzieć czemu, zapytał, czy mogę pomóc pani wnieść tę paczkę do środka. Kobieta skinęła głową, a jej serce zabiło szybciej. Od tego dnia, za każdym razem, gdy Michał pojawiał się z kolejną paczką, rozmowy stawały się coraz dłuższe. Początkowo były to zwykłe wymiany grzeczności, o pogodzie, o codziennych sprawach. Jednak z czasem Barbara zaczęła opowiadać mu o młodości, o dawnych balach i o pierwszych miłościach, które dawno już przeminęły. Michał słuchał z zaciekawieniem. Był zauroczony jej opowieściami i spokojem, jaki niosła jej obecność. Zauważał też, jak pięknie potrafiła się uśmiechać tak, jakby uśmiech ten miał w sobie tysiące promieni słońca zgromadzonych przez całe życie. Pewnego dnia, gdy deszcz bębnił o szyby, Michał przyniósł paczkę większą niż zwykle. Barbara zaprosiła go do środka, by Y schronił się przed ulewnym deszczem. Zaparzyła herbatę z malinami, a on usiadł przy starym, drewnianym stole. Ich spojrzenia spotkały się dłużej niż zazwyczaj. W powietrzu unosiło się coś niewidzialnego, coś, co sprawiało, że serce Barbary znowu przypomniało sobie, jak to jest kochać. Tak zaczęła się ich niezwykła historia, powolna, ciepła, pełna drobnych gestów. Barbara odkrywała w sobie młodzieńcze emocje, a Michał uczył się, że piękno życia tkwi nie tylko w planach na przyszłość, ale i w mądrości przeszłości. To, co miało być zwykłym spotkaniem przy paczce, stało się początkiem czegoś, czego żadne z nich się nie spodziewało. Jesień w miasteczku przeszła w zimę niemal niezauważalnie. Światło dnia skracało się jak nitka, a Barbara nauczyła się rozpoznawać porę popołudnia po cieniu starych żeliwnych krat na parapecie. Od spotkania przy malinowej herbacie minęło kilka tygodni, ale ciepło tamtej chwili nie wygasło, przeciwnie, wciąż żarzyło się w pamięci, rozświetlając zwykłe dni.
Michał zaczął zaglądać częściej. Niekiedy przynosił paczkę, innym razem tylko uśmiech i kilka minut rozmowy, jakby sam potrzebował schronienia w jej kuchni, w zapachu suszonej mięty i w dźwięku zegara z kukułką, który o pełnej godzinie upierał się, by przenieść wszystkich o krok w przeszłość. Barbara nie pytała, dlaczego przychodzi. Rozumiała, są w życiu takie miejsca i tacy ludzie, do których wraca się jak do ławki w parku, bo tam wiatr mniej dokucza, a widok jest jakby jaśniejszy. Pewnego śnieżnego ranka, gdy świat przykryła cicha biel, Barbara wzięła z półki stary album. Skórzana okładka była spękana jak dłonie ogrodnika, a kartki paczniały latem sprzed pół wieku. Kiedy Michał zapukał, powoli, z szacunkiem do ciszy, zastał ją pochyloną nad fotografią z tańców w Domu Kultury. Przysiadł obok, nie dotykając jeszcze albumu, jakby obawiał się, że nieostrożny ruch poruszy pyłek wspomnienia. To pani? Zapytał z niedowierzaniem. Na zdjęciu Barbara miała sukienkę w drobne kropki i tak beztroski uśmiech, jakby całe miasto należało do niej. Tak, to ja, odpowiedziała, a głos drgnął jej lekko. I mój mąż, Wiktor. Zatrzymała palec tuż nad jego twarzą. Od dawna nie rozmawiam o tych czasach. Nie dlatego, że bolą. Bardziej, bojąc się, że jeśli zacznę mówić, przestanę widzieć teraźniejszość. Michał skinął głową. A może właśnie mówienie wyostrza to, co jest teraz? Rzucił ostrożnie. Album okazał się bramą. Za nim czekały historie o nocnych spacerach nad rzeką, o pierwszym mieszkaniu, o piecu kaflowym, który zimą dawał poczucie bezpieczeństwa. Barbara opowiadała, a Michał słuchał tak, jak się słucha radia w starym samochodzie, z czułością dla trzasków, które nie przeszkadzają, tylko potwierdzają, że sygnał naprawdę płynie z daleka. Zauważył, że gdy wspominała Wiktora, w jej oczach nie było smutku, raczej wdzięczność. Wdzięczność, że życie potrafiło być kiedyś tak pełne. W kolejnych dniach Barbara postanowiła odwdzięczyć się za słuchanie czymś praktycznym. Uszyła Michałowi wełniany szalik z resztek włóczki, które trzymała na czarną godzinę. Nie był idealny, tu i ówdzie oczko uciekło, gdzie indziej kolory złożyły się w przedziwną kratkę, ale kiedy wręczyła go w przedpokoju, on zarzucił go sobie na szyję natychmiast. Jest ciepły, orzekł, jakby to była najważniejsza cecha odzienia na świecie. I wygląda, jakby pamiętał historie, których ja jeszcze nie znam. Wtedy będzie ci w nim dobrze, uśmiechnęła się. Bo o reszcie opowiem. Tego dnia po raz pierwszy wyszli razem na spacer. Śnieg skrzypiał miękko pod butami, a drzewa wyglądały jak pasma białych koronek. Barbara miała w kieszeni cukierki miętowe, które nosiła na wszelki wypadek, gdy serce odrobinę się niecierpliwiło. Podzieliła się jednym, a Michał, rozpuszczając słodycz pod językiem, poczuł nagle, że bliskość może rodzić się z drobiazgów, z podanej dłoni przy oblodzonym krawężniku, z krótkiego proszę na mnie się oprzeć, z troski, która nie jest ciężarem. W parku zatrzymali się na ławce.
Dwie wrony spierały się o gałązkę, a dzieci na górce testowały swój śmiech na saneczkach, jakby sprawdzały instrument przed koncertem. Michał, nie patrząc na Barbarę, powiedział, kiedy tu przychodzę, wszystko jest prostsze. Przez cały dzień biegnę, a tu czas zwalnia. Jak pani to robi? Nie ja, odparła, patrząc na śnieg. To dom robi. I ludzie, którzy w nim bywają. Nie wiem, czy zasługuję na takie miejsce. Zasługa to złe słowo. Spojrzała mu w oczy. Do miejsc wraca się nie dlatego, że się zasłużyło, tylko dlatego, że jest się potrzebnym. Od tej rozmowy zaczął się rytuał. Michał, kończąc trasę, często skręcał do uliczki z różowym domkiem Barbary. Niekiedy zostawiał na furtce jabłko albo kartkę z jednym zdaniem, dziś śnieg pada ciszej niż wczoraj, albo zapach pieczonego chleba o siódmej rano jest najuczciwszą obietnicą dnia. Barbara odpowiadała rysunkiem na odwrocie paragonu, na przykład dwoma kubkami herbaty, z których para układa się w serce. Te małe wymiany przyzwyczajały ich do siebie, jakby każde spotkanie było powtórką przed czymś większym, lecz jeszcze nienazwanym. Kiedy przyszły święta, miasteczko rozświetliło się lampkami. Barbara upiekła makowiec z przepisem zapisanym ręką Wiktora. Potem zapakowała kilka kawałków do małego pudełka, obwiązała je czerwoną wstążką i czekała. Michał przybiegł spóźniony i trochę zmachany, przez co para unosiła się z jego ust niczym niewidzialny dymek z fabryki marzeń. Dla pani ten szalik to był prezent, a ja, zawahał się i wyjął z plecaka mały, oprawiony w drewno obrazek. Barbara rozpoznała swój dom, front z gankiem, okno w kuchni, a nad nim para wróbli. Zrobiłem zdjęcie któregoś dnia i mój znajomy, co maluje, przeniósł je na deskę. Pomyślałem, że dobrze jest mieć dom, który można zawiesić na ścianie, nawet gdy się stoi w kuchni tego domu. Dziękuję, wyszeptała. To jak mieć drugi adres w tym samym miejscu. Usiedli przy stole. Migdały trzaskały pod nożem, a radio w tle grało cicho. Michał opowiadał o swojej rodzinie, o mamie, która mieszka daleko, o młodszej siostrze, która dopiero układa życie i wciąż pyta go o radę. Nie narzekał. Raczej mówił tak, jak mówi się o drodze, bywa kręta, ale prowadzi dokądś. Barbara słuchała i odnalazła w tym rytm własnej młodości, praca, troski, drobne radości, odpowiedzialność, która kształtuje plecy i charakter. Niepostrzeżenie zaczęli dzielić dni. Kiedy Michał miał dłuższą trasę, Barbara odkładała mu termos z herbatą obok schodów. Gdy Barbara wybierała się na targ, Michał proponował, że po drodze podrzuci ją busikiem do rynku. Ich sąsiedzi spoglądali z delikatnym zdziwieniem, ale życzliwie. Plotki w małych miasteczkach potrafią być łaskawe, gdy dotykają historii, w których nie ma cienia złośliwości. Któregoś wieczoru prąd wyłączyli w całej okolicy.
Rozmowy w domach ucichły, a za to wzmocniły się cienie świec. Michał akurat kończył rozwozić ostatnie paczki i zobaczył, że w oknie Barbary nic się nie pali. Zapukał, a ona otworzyła z latarką w ręku. Śmiali się chwilę z tej sceny, po czym Michał zaproponował, by rozpalić w piecu. Pomagał, dmuchał w żar, a kiedy płomień w końcu zaskoczył, w kuchni zrobiło się jak w dawnym kinie, trzepotał obraz światła na ścianie, a twarze bohaterów wyłaniały się z półmroku. Ma pani jakieś ulubione wiersze? Zapytał nagle. Barbara skinęła. Tuwim. I Szymborska. Ale wiesz, najbardziej lubię te, których nigdy nie zapisano. Na przykład rozmowy o poranku, gdy ktoś pierwszy raz gotuje jajko na miękko i pyta, ile minut to miękko. To są wiersze złożone z drobiazgów. To ja dziś chcę napisać taki wiersz, odparł. Zrobimy kolację przy świecach, ale zwyczajną, chleb, masło i ogórek. I będzie pięknie. I było. Bo w prostocie jest coś, co nie męczy. Co zostawia miejsce na oddech. Kiedy skończyli jeść, Barbara przez chwilę milczała. Wreszcie powiedziała, wiesz, ja czasem boję się ludziom mówić, że czuję się młodo. Jakby to było nietaktowne wobec zegara. Michał pokręcił głową. Zegar nie ma nic przeciwko temu, by chodzić w odwrotną stronę, jeśli mu się nie przeszkadza. W nim też są trybiki, które lubią wspomnienia. Od tej nocy każde ich spotkanie miało w sobie więcej śmiałości. Nie w słowach, w obecności. W byciu obok, które jest zgodą na obronę i radość. Barbara znalazła w starej komodzie pudełko z nasionami do ogrodu, nagietki, malwy, groszek pachnący. Postanowiła, że na wiosnę obsieją razem grządki. Michał narysował plan, gdzie słońce dociera najpierw, a gdzie ziemia dłużej trzyma wilgoć. Śmiali się z siebie, ona z jego poważnej miny, on z jej niecierpliwości, by już teraz zobaczyć, jak będą kwitły. Zima zaczęła się kruszyć. Dachy ociekały wodą, a śnieg znikał z ulic w dziwnych językach. W pierwszy naprawdę ciepły dzień Barbara wyjęła z kredensu obrus w zielone liście. Położyła go na stole w ogrodzie i zaprosiła Michała na obiad. Przyszedł z bukietem tulipanów, które wyglądały jak flamenco w wazonie. To na otwarcie sezonu, powiedział, a ona uniosła brwi z udawaną powagą. Otwarcie sezonu czego? Czekania na codzienne rzeczy. Najpiękniejszy sezon, odparła. Jedli zupę z młodych warzyw z grzankami czosnkowymi, a potem drożdżowe bułeczki z konfiturą. Kiedy skończyli, Barbara zaproponowała, że pokaże mu coś ważnego.
Zaprowadziła go do małego pokoju z oknem na zachód. Na półce stały pudełka po butach, każde opisane datą. Otwierała je po kolei, tu listy od znajomych, tam ścięte wstążki z bukietów, gdzie indziej bilety z kin i teatrów. I wreszcie jedno pudełko, które różniło się od pozostałych. W środku był notes. Pisałam w nim po śmierci Wiktora, wyjaśniła. Krótkie zdania. Czasem jedno na trzy dni. Żeby nie udawać przed sobą, że nie ma pustki. Ale też, żeby zobaczyć, jak pustka się zmienia. Michał przekartkował parę stron. Zatrzymał się przy zdaniu, dziś smak kompotu wiśniowego był dokładnie taki jak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i to mnie ocaliło. Uśmiechnął się, nie pytając nic więcej. Odłożył notes z szacunkiem, jak odkłada się książkę po rozdziale, który już na zawsze będzie w tym ulubionym. W kolejnych tygodniach to on zaczął pisać krótkie zdania. Zostawiał je Barbarze na karteluszkach albo wysyłał w krótkich wiadomościach, dziś było trudno, ale pani śmiech przy drzwiach wszystko ustawił. Chciałbym nauczyć się piec placek, który smakuje domem. Proszę przypomnieć mi jutro o tej mięcie. Te zdania, choć lekkie, stawały się nićmi, które łączą dwa brzegi rzeki, brzeg młodości i brzeg doświadczenia. Pewnego dnia Michał przyniósł wieść, że dostał propozycję awansu, miałby zostać koordynatorem trasy w innym mieście. To oznaczało mniej jeżdżenia, więcej biura i nieco lepsze pieniądze. Powiedział o tym Barbarze bez fanfar, przy herbacie, która paczniała cytryną i lipą. Zamilkli. Za oknem wiatr rozczesywał krzewy jak fryzjer. To dobra wiadomość, powiedziała w końcu Barbara i uśmiechła się. Dobrze mieć wybór. Tylko że ten wybór urwał. Boję się, że jeśli wyjadę, to nie chciał kończyć. To co? Zapytała łagodnie. To zgubię to miejsce, w którym czas zwalnia. Barbara położyła dłoń na stole tak, by mógł ją zobaczyć. Miejsce jest w tobie, powiedziała cicho. Dom jest tam, gdzie pamiętasz, jak pachnie skórka chleba. Jeśli będziesz chciał, wrócisz. A jeśli nie, znajdziesz inne miejsce, w którym będziesz potrzebny. To też jest rodzaj miłości, pozwolić komuś iść tam, gdzie rośnie. Brzmiało to mądrze i było mądre, ale w sercu Barbary zadrżała cieniutka struna. Znała pożegnania. Wiedziała, jak potrafią być ciche i jak głośno potem dźwięczą. Nie padła tego wieczora decyzja. Wyszli na ganek i patrzyli, jak niebo rozciąga róż ponad dachami. Michał, odprowadzając Barbarę do drzwi, powiedział, gdybym wyjechał, może udałoby się, żebym wracał co weekend. Albo co drugi. Nie wiem. Jeszcze nic nie wiem. Nie spiesz się, odparła. Czasem najlepsze decyzje są jak drożdżowe ciasto. Potrzebują spokoju.
Przez następne dni miasteczko jakby wstrzymało oddech. Michał próbował wyobrazić sobie nowe biuro, nowy rozkład ulic, nowy rytm dnia. Barbara pielęgnowała ogród i zaglądała w plan rabat. Wciąż nie była pewna, czy lepiej posadzić malwy tu, gdzie słońce bywa cierpliwe, czy tam, gdzie wiatr opowiada dłuższe historie. Czasem łapała się na tym, że nasłuchuje kroków na ścieżce. Nie z potrzeby, raczej z przyzwyczajenia do radości. W piątkowe popołudnie zakwitł pierwszy krokus. Barbara uznała to za dobry znak. Ugotowała jarzynową na bulionie z pieczonych warzyw, odstawiła na kuchence i nakryła stół. Michał miał wpaść po pracy, tylko na chwilę. Przyszedł jak zwykle z lekkim pośpiechem w spojrzeniu, który topniał od progu. Zostałem, powiedział, zanim zdjął kurtkę. Zostałeś? Powtórzyła, nie kryjąc ulgi. Poprosiłem o inne rozwiązanie. Zostanę na trasie, ale raz w tygodniu pomogę też w biurze. Szef wzruszył ramionami, ale się zgodził. Powiedział, że nie chce zgubić kogoś, kto lubi swoją drogę. Barbara odetchnęła głębiej, jakby dopiero teraz mogła naprawdę zacząć wiosnę. To dobrze, powiedziała. Wiesz, są takie rzeczy, które rosną tylko w stałym miejscu. Na przykład przywiązanie. Zjedli zupę, a potem długo siedzieli przy stole, nie mówiąc wiele. Niekiedy najlepiej służy bliskości milczenie, takie, które nie jest puste, tylko wypchane obecnością. Gdy wychodził, Michał zatrzymał się jeszcze w drzwiach. Pani Barbaro, zaczął i zawahał się jak człowiek, który chce wypowiedzieć słowo, o którym wie, że zmieni rozkład mebli w pokoju. Czy pani wie, że ja panią, że ja panią bardzo lubię? Barbara uśmiechnęła się jak ktoś, kto słyszał to zdanie wiele razy w życiu, ale właśnie teraz brzmi ono inaczej, nowo, prawdziwie. Wiem, odpowiedziała. Bo ja ciebie też bardzo lubię, Michale. Nie potrzebowali innego słowa. Tamto, większe jak róża, miało czas rozwinąć płatki. W następnym tygodniu posiali nasiona. Michał pochylił się nad ziemią z uwagą, jak nad ważną sprawą. Barbara patrzyła, jak jego dłonie zagarniają ziemię z czułością. To był obraz troski, który pamiętała z młodości. Ktoś, kto zasiewa, wie, że nie wszystko zależy od niego, ale robi to, co do niego należy. A jeśli nie wzejdą? Zapytał półżartem. To posiejemy jeszcze raz. Wzruszyła ramionami. Miłość do ogrodu uczy cierpliwości. I nadziei. Miłość w ogóle tego uczy, dodał. Tak, szepnęła. Wieczorem spisała w notesie jedno zdanie, dziś posialiśmy groszek pachnący. Czułam, jakbyśmy otwierali okno w sercu.
I wtedy, jak to bywa, kiedy coś idzie w dobrą stronę, pojawiło się coś, co sprawdza siłę drogi. Barbara otrzymała list z urzędu, informował o planowanym remoncie ulicy, który miał utrudnić dojazd przed jej dom przez kilka miesięcy. Dla niej nie było to wielkim problemem, ale dla Michała oznaczałoby to zmianę trasy i rzadkie wizyty. Nie chciała tego mówić od razu. Znała wagę słów wypowiedzianych przed snem. Opowiedziała mu o liście dopiero nazajutrz, w południe. Michał wysłuchał i pokiwał głową. Coś wymyślę, stwierdził bez patosu. Drogi zawsze da się obejść. I rzeczywiście, porozmawiał z kolegami, przemodelował trasę, dorzucił sobie trochę spaceru piechotą. Mówili mu, że robi głupotę, ale on wiedział, że głupotą jest tylko to, co oddala od tego, co ważne. Zmęczenie rozkładał po kieszeniach i przechodził przez nie jak przez kałużę po deszczu. Kiedy zakwitły pierwsze malwy, Barbara zrozumiała, że w ich historii pączek przeszedł w kwiat. Nie myliła tego uczucia z młodzieńczą euforią. To było coś bardziej spokojnego, pełnego szacunku i cierpliwości. A jednak prawdziwe tak bardzo, że chciało się je zapisać dużymi literami na kartce i powiesić na drzwiach, tu mieszka ciepło. Sąsiedzi przestali się dziwić. Pani Zosia z naprzeciwka przyniosła sadzonkę bazylii i mrugnęła porozumiewawczo. Pan Stefan, który zwykle narzekał na wszystko, powiedział raz, że ładnie to wygląda, jak młody człowiek umie trzymać siatkę, a starsza pani idzie spokojniej. Barbara przyjęła te gesty jak potwierdzenie, że ich historia już nie jest tylko ich, że stała się opowieścią miasteczka, którą nosi się w oczach. Pewnego popołudnia, kiedy słońce zawisło nisko, a cienie wydłużyły się jak wspomnienia, Michał przyniósł do ogrodu dwie proste, drewniane skrzynki. Na zioła, powiedział. Pomyślałem, że dobrze mieć blisko to, co leczy. Posiali tymianek, szałwię, miętę i rozmaryn. Barbara opowiedziała mu, że rozmaryn to pamięć, a mięta to ulga. Tymianek, odwaga. To czego dziś najbardziej potrzebujemy? Zapytał. Wszystkiego po trochu, odparła. Pamięci, ulgi i odwagi. To jest przepis na dobry dzień. Zrobiło się późno. Michał miał już iść, ale zatrzymał się przy bramce, jakby chciał jeszcze coś powiedzieć. Wreszcie westchnął. Pani Barbaro, ja nigdy nie umiałem prosić o rzeczy poważne. Ale teraz chcę poprosić. Czy w niedzielę, czy moglibyśmy pojechać nad rzekę? Tam, gdzie jest ta stara kładka. Chciałbym pani coś powiedzieć, a chyba potrafię to powiedzieć tylko tam. Barbara skinęła głową, czując, że w piersi rośnie spokojna muzyka. Pojedziemy.
W niedzielę rzeka była ze szkła. Kładka trzeszczała odrobinę, ale trzymała. Usiadali na jej brzegu, nogi zwisały tuż nad wodą. Michał wyjął z kieszeni mały notatnik. Pisałem ostatnio zdania, zaczął. Które miały mi powiedzieć, co czuję. Ale żadne nie było dość proste. Więc powiem bez zdań. Spojrzał na nią prosto. Bez pani moje dni są jak trasa bez ostatniego adresu. Dojeżdżam, ale nie mam gdzie zapukać. Barbara poczuła, że to jest właśnie ten moment, kiedy słowo rośnie jak róża i nie trzeba się bać jej kolców. Michał, powiedziała miękko. Ja też potrzebuję, żeby ktoś zapukał. Nie dlatego, że czuję się samotna. Dlatego, że z tobą prostsze rzeczy są pełniejsze. Uśmiechnęli się, a cisza między nimi była teraz jak kołdra. Po drugiej stronie rzeki ktoś wypuścił z psów radość, dzieciaki zawołały, echo zbudziło się i opadło. Michał, czując, że wreszcie powiedział to, co trzeba, zamknął notes. To co dalej? Zapytał po chwili. Barbara spojrzała na kładkę, na rzekę, na niebo, które układało się w długie niebieskie zdanie. Dalej, odparła, będziemy zapalać lampkę w kuchni, gdy się ściemni. Będziemy mówić jestem przez telefon, kiedy droga się przeciągnie. Będziemy zbierać miętę na herbatę, gdy boli głowa, i pamiętać, że rozmaryn to pamięć. A kiedy przyjdzie jesień, upieczemy makowiec i będziemy czekać, aż znów zadzwonisz. Michał skinął głową, jak ktoś, kto otrzymał mapę do skarbu, o którym nawet nie marzył. Chciałbym, zaczął. Chciałbym, żeby pani była w moim życiu jak ogród. Nie zawsze głośna, ale żywa i cierpliwa. Ogrody nie lubią wielkich słów, odpowiedziała. Lubią ręce. Wstali i ruszyli w stronę miasteczka. Słońce towarzyszyło im z boku, jak wierny pies. Kiedy dotarli do bramki, Barbara zatrzymała się. Mam dla ciebie coś, powiedziała i zniknęła w domu. Wróciła z małą kopertą. To przepis na makowiec Wiktora. I dopisek mój. Uśmiechnęła się. Dopiszemy razem, kiedy uznamy, że można. Michał wziął kopertę z takim namaszczeniem, jak bierze się pod opiekę czyjąś historię. Dopiszemy, przyrzekł. W kuchni zegar kuknął, jakby przybił pieczęć pod ich postanowieniem. A w ogrodzie groszek pachnący, niewidoczny jeszcze, robił coś bardzo ważnego, przygotowywał się, by wyjść na świat. I wtedy zadzwonił telefon Michała. Spojrzał na ekran, a jego twarz spoważniała. Muszę jechać, powiedział. Siostra, coś się stało. Barbara nie zapytała co. Zamiast tego podała mu płaszcz i termos. Jedź. Jej głos był pewny. A gdy wrócisz, opowiesz. Dom zapamięta twoje zdanie, choćbyś milczał długo.
Michał skinął, położył dłoń na framudze drzwi jak ktoś, kto dotyka tabliczki z napisem wrócę i wybiegł na ulicę. Przed nim była droga, za nim światło w kuchennym oknie. Barbara została sama, ale nie czuła pustki. Wzięła notes i zapisała, dziś kładka utrzymała nas oboje. Czekanie to też rodzaj bycia razem. Potem postawiła czajnik i, zanim woda zawrzała, zdążyła spojrzeć przez okno na grządki. Ziemia milczała, jakby chowała w sobie wiadomość. Wiedziała, że to nie jest koniec historii, tylko jej próg. I że każda miłość, która chce trwać, ma swoją chwilę próby. Czasem jest nią odległość. Czasem milczenie. Czasem jedno i drugie. Wyjęła z szuflady starą pocztówkę z widokiem rzeki. Odwróciła ją i napisała jedno zdanie: kiedy wrócisz, Groszek już będzie miał swoje pierwsze zielone zdanie. Odłożyła kartkę obok zegara. Będzie na niego czekać. Na niego i na słowa, które razem dopiszą do przepisu. A w oddali, gdzieś za zakrętem drogi, Michał przyspieszył krok. Wiedział, że wróci. Bo teraz miał do kogo. Bo teraz ich wspólne dalej było równie pewne jak poranne światło, które każdego dnia znajduje drogę do tej samej kuchni. Ciąg dalszy w części finałowej. Lato przyszło niespodziewanie szybko. Ogród Barbary rozkwitł barwami, których sama nie pamiętała od wielu lat, groszek pachnący wznosił się ku słońcu, malwy tworzyły czerwoną i różową ścianę, a tymianek rozsiewał w powietrzu zapach odwagi. Barbara często siadała na ławce i patrzyła, jak młody kurier podlewa grządki, śmiejąc się z samego siebie, że nigdy wcześniej nie przypuszczał, iż nauczy się rozpoznawać chwasty. Ich codzienność nie potrzebowała wielkich słów. Składała się z drobiazgów, wspólnego śniadania, listów zostawianych na stole, krótkich spacerów wieczorem, gdy światło lampy przed domem rzucało ich cienie obok siebie. Michał zrozumiał, że to właśnie w tych chwilach tkwi prawdziwa treść życia, a Barbara odkryła, że serce potrafi być młode w każdym wieku, jeśli tylko bije w rytmie obecności drugiego człowieka. Sąsiedzi już się nie dziwili. Mówili czasem, że to piękne, gdy w jednym domu spotykają się dwa światy, młodości i doświadczenia, i uczą się od siebie nawzajem. Barbara przyjmowała te słowa z uśmiechem, a Michał śmiał się, że pewnego dnia i tak napiszą o nich w lokalnej gazecie. Jesienią znów upiekli makowiec. Wtedy Barbara wręczyła Michałowi notes, ten sam, w którym od lat zapisywała krótkie zdania. Teraz dopiszemy tu razem, powiedziała. I zaczęli, raz jego słowa, raz jej, czasem tylko jedno zdanie, czasem kilka. Każda linijka była mostem, który prowadził ich dalej. Czas płynął, a oni wiedzieli, że nie potrzebują obietnic na całe życie.
Wystarczała im pewność dnia jutrzejszego, że rano znów zadzwoni dzwonek, że na stole będzie herbata, że groszek pachnący powita ich w ogrodzie. To było ich dalej. I choć w notesie wiele stron pozostawało jeszcze pustych, oboje wiedzieli, że wypełnią się one nie słowami, lecz życiem. A to życie, choć proste, miało smak najpiękniejszej historii miłosnej, tej, którą pisze się razem, dzień po dniu.